Witam serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Dzisiaj bardzo nietypowy film, a mianowicie, tak jak jego tytuł, Kiedy nie było internetów, chciałbym Wam pokazać książkę, która służyła wielu modelarzom w latach 80. Nie wiem, czy ta książka nie była wcześniej wydana, nie sprawdzałem. Ten egzemplarz mój jest wydany przez Instytut Wydawniczy Związków Zawodowych w Warszawie w 1984 roku. Autorem jest Krzysztof Wagner. No i jak widzicie, tytuł Budowa plastikowych modeli samolotów. Tak, bo wtedy, jeżeli chodzi o tematykę broni pancernej, to było bardzo ubogo. Na warsztatach modelarskich głównie królowały samoloty. Dostęp był byle jaki. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak cieszyliśmy się, kiedy dostaliśmy fajny samolot właśnie na przykład produkcji czeskiej. Nie było żadnych magazynów modelarskich. Ta książka to było w ogóle marzenie ściętej głowy każdego domowego sklejacza. Tutaj właśnie pan Krzysztof Wagner zaprezentował zdjęcie, na którym widzimy, że mamy pudełko po już sklejonym modelu Spitfire'a z Airfixa. Bardzo bogate tutaj w ogóle jego warsztat był. Powiem wam, że ja jak zaczynałem sklejanie samolotów, to był pilniczek do paznokci metalowy, cążki płaskie do paznokci. Miałem, co mogłem ja mieć tam jeszcze? Jakiś papier ścierny. Tato gdzieś wykombinował dla mnie okrągły pilnik do metalu, taki iglak po prostu. Wycinało się też, posłuchajcie, żyletką Polsilver. Chyba są do dzisiaj one produkowane. Tak miałem też <laughs> taką rzecz tacie zrobiłem, że pamiętam, bo z Polsilverami to też był problem. Zakosiłem tacie świeżą żyletkę z maszynki, takiej skręcanej, którą użyłem później do sklejania. No i oczywiście cichaczem ją schowałem, ona już była powyginana i tato strasznie się pozacinał. Oczywiście nic mi nie urwał, tak? <laughs> Ale co dostałem w sensie słownie, to moje. Po prostu miałem więcej takich rzeczy nie robić. Ale dobrze, posłuchajcie, co tutaj mamy w tej książce.
Mamy wstęp i oczywiście mamy bardzo ciekawy spis treści. Posłuchajcie, ta książka wygląda naprawdę na bardzo poważną pracę. I mamy charakterystyka budowy modeli plastikowych samolotów, charakterystyka produkowanych zestawów modeli do montażu, narzędzia i materiały niezbędne do budowy modeli, prace przygotowawcze przy budowie modeli, wykonanie dodatkowych elementów modeli, montaż i sklejanie, malowanie modeli, kalkomanie i ich nakładanie na model, przechowywanie i konserwacja modeli, rodzaje kolekcji i dokumentacja informacyjna o modelach, samoloty eksploatowane w lotnictwie polskim, malowania i oznaczenie samolotów lotnictwa polskiego. I tu jest bardzo fajna rzecz, wykaz plastikowych modeli samolotów eksploatowanych w lotnictwie polskim w latach 1918-1979 i materiały źródłowe. Powiem Wam, że ta książka jest idealna też do przeczytania, żeby sobie właśnie wspomnieć. Mamy na przykład napisaną historię lotnictwa i historia modelarstwa lotniczego. Plastikowe modele redukcyjne mamy fajnie napisane. Zwróćcie uwagę, jaka to jest czcionka w ogóle zastosowana. Ta książka jest w ogóle klejona. Zobaczcie, w 1984 roku i wszystko jest. Teraz macie YouTube'a. Młode pokolenie modelarzy ma wszystko w zasięgu palca albo kursora myszki. Nawet jeżeli ktoś jest niepisaty, to naciśnie sobie mikrofon i może powiedzieć, czego szuka. Tutaj mamy schemat wyprasek. Zdjęcia na przykład tu jest, o właśnie, schemat formy wtryskowej. Na dole mamy, posłuchajcie, schemat wtryskarki, więc powiem Wam, że jest to naprawdę super książka, nawet żeby poznać w ogóle to. Mamy tak samo charakterystyka budowy modeli plastikowych. Posłuchajcie, tworzywa, jakie były używane, technologie wykonywania plastikowych modeli samolotów. Tu mamy wszystko opisane. Mamy też legendę dotyczącą właśnie, czy kleimy, czy nie kleimy, wycinamy, co zgrzewamy. Nie wiem, czy pamiętacie, czy teraz jest coś takiego w ogóle używane, taki na przykład znaczek dotyczący właśnie zgrzania, tak jak gąsienic gumowych, tak, ewentualnie przygrzania śmigła, żeby się obracało. Proszę bardzo, na przykład <clears throat> tutaj używaliśmy gumek do ściskania kadłuba modelu, ale w ogóle do ściskania czegokolwiek. Z gumkami też było, a jak były, to były słabo bardzo wykonane te gumki. I powiem Wam, że no po prostu pękały notorycznie. Tutaj widzę, to już jest w ogóle wow, skalpel. Ja używałem właśnie cążek, jak i również cążek, tak, chyba cążek albo cążków Posłuchajcie, właśnie żyletki, cążek, skalpela niestety nie dostałem nigdy. Mamy tutaj szpachlówki, której ja tak naprawdę w życiu nie widziałem, że gdzieś można było kupić. Mamy pilniczek, super. Ja w swego późniejszym okresie już jak zobaczyli, że sklejam, to dostałem kilka pilników iglakowych. Tu jest bardzo fajna rzecz, dokładnie. <clears throat> Oznaczenia linii podziału kolorów na powierzchni modelu. Posłuchajcie, kiedyś właśnie, jeżeli mieliśmy ten model sklejony, to braliśmy na przykład ołówek HB chociażby, albo miękki ołówek, żeby można było właśnie pomalować wzór kamuflażu. Nie było masek żadnych, więc teraz to jest w ogóle życie jak w Madrycie. Zwróćcie uwagę, że tu mamy na przykład tabelę wymiary jednostek długości, czyli mogliśmy sobie skalę w ogóle zobaczyć. Tutaj jak przeliczać. Następnie <clears throat> modele produkcji krajowej, posłuchajcie. Więc mieliśmy tak, Ansaldo Balille, latającą łódź Shreka mieliśmy, samolot Bregot, Potez, PZL Karaś, PZL P24, nie pamiętam, RWD-8, kukuruźnika pamiętam, Hawker Hurricane, Spitfire, następnie PZL Łoś, który to był Spitfire, to za chińskiego boga nie pamiętam. Modele plastikowe w krajach socjalistycznych mamy, czyli to u nas też był kraj socjalistyczny. No i powiem wam, czeskie właśnie KP, wszystkie Awie produkowali Czesi. Jeżeli chodzi o zachodnie modele, to była straszna bida. Trochę ściągano do centralnej składnicy harcerskiej. <clears throat> W przypadku Warszawy była to centralna składnica harcerska, mieściła się przy ulicy Marszałkowskiej. Tu mamy właśnie fajnie napisane, tam było bardzo dużo kolejek. O właśnie, posłuchajcie, proszę bardzo, żyletka. Kształt ostrza żyletki przeznaczonej do obróbki elementów modeli. Coś pięknego. To doskonale też pamiętam. Kostka, do której się przyklejało, ewentualnie mocowało, raczej mocowało właśnie papier ścierny, nie mylić z płótnem ściernym. Tu nigdy nie miałem czegoś takiego jak rysik do wykonywania nacięć na powierzchni. Po prostu byłem za mały i ja sklejałem to, co dostałem w pudełku. Tu mamy chemię opisaną, posłuchajcie. Zwróćcie, o, tu jest bardzo ciekawa rzecz.
Tabela kolorów. I mamy na przykład polska nazwa koloru lakieru, a tu mieliśmy od razu przetłumaczone na język angielski, że jak na przykład mieliśmy kupić powiedzmy Emerald farbę, to był szmaragdowy, posłuchajcie, żebyśmy mieli, i to było oznaczenia firmy Humbrol, i tu mieliśmy pojedyncze same cyfry, a tu gdzie był mat, no to wiadomo, był to mat. I mieliśmy super właśnie tego typu, ja chyba miałem to skserowane kiedyś właśnie, żebym, jak szliśmy z mamą na bazar na Żoliborzu, właśnie jak mi kupowała samolot, to żebym sobie dokupił farbki, to miałem taką właśnie rozpiskę. Oczywiście nie zawsze były wszystkie kolory. I tu piękna sprawa, posłuchajcie. <clears throat> Lotnictwo radzieckie oraz Ludowego Wojska Polskiego. 41-45. Lista kolorów. Lotnictwo brytyjskie w Europie oraz lotnictwo polskie w Anglii. 39-45. Z podziałem właśnie, czy ta farba była cały czas używana, czy też nie. Lotnictwo brytyjskie poza Europą. Brytyjskie lotnictwo morskie obrony wybrzeża. To wszystko mieliśmy tutaj. W tej chwili mamy wszystko tak naprawdę w internecie, ale powiem Wam, że ta forma papierowa, moim zdaniem, jeżeli tu się byśmy trzymali farb Humbrol, to naprawdę byłoby dużo prościej, bo no nie mieliśmy tylu producentów farb jak teraz i rodzajów tej farby. Powiem Wam, że to było mało, ale powiem Wam, czasami proste rozwiązania są bardzo fajne, więc jeżeli ktoś na przykład maluje samoloty, powiedzmy tak jak ja, Vallejo, czy Amo, czy teraz właśnie uzupełniam farby, których brakuje mi już w Amo i Vallejo uzupełniam Mission Models, tego typu katalog z takimi właśnie podziałami to byłoby coś pięknego. Ja przynajmniej lubię właśnie mieć papier, tak? No jeszcze jestem z tego pokolenia, gdzie był tylko papier i tak dalej. No mamy lotnictwo francuskie, amerykańskie, lotnictwo współczesne amerykańskie, no 84 rok. Lotnictwo niemieckie 39-45, posłuchajcie. Włoskie, japońskie, o kurde, tego nie pamiętam. No ale powiem Wam, z racji tego, że ja bardzo lubię japońskie lotnictwo, ciemnozielony, green number 1, grey AN2, zielony green A3, fioletowy mauve N12, brown N17, silver A6, za chińskie. Ach, tu mamy, popatrzcie. Tu mamy tą numerację. Ja cofnę się kawałek.
Barwa, oznaczenia Hambrola, trzecia tabela. O, tutaj troszeczkę coś inaczej już jest. Coś chyba za daleko poleciałem. Nie, no to aha, dobra, jest. Nazwa koloru lakieru, oznaczenie lakieru. O, popatrzmy teraz tu dalej. Sprzęt lakierniczy. O, wtedy mnie nie dotyczyło kompletnie. Tu mamy Badgera właśnie, wiele osób, które właśnie są starsze ode mnie, ale właśnie lata już byli, powiedzmy, takimi starszymi nastolatkami, powiedzmy w latach 70. albo starsi, no to mieli na przykład właśnie pojemnik z gazem, albo mieli kompresor, nie wiem skąd, od cioci z Ameryki. No i posłuchajcie, aerograf Badger. Zwróćcie, to jest jednofunkcyjny aerograf. O, to jest Badger 250. Tutaj jest też fajnie pokazane, jak przechowywać pędzelki. Żeby sobie zrobić właśnie z rurki na przykład plastikowej. Wtedy nie było dostępnych rurek plastikowych. I tu jest rurka igielitowa napisane. Posłuchajcie. <laughs> Wyobraźcie sobie, że to coś za mojej młodości, dzieciństwa, młodości to był rarytas. Dostać takie rurki, żeby właśnie w ten sposób schować, posłuchajcie, pędzel. Jezu, wiem, że zaraz powiecie, jestem stary jak ten właśnie z zapowiedzi filmu. Dinozaur. Prace przygotowawcze przy budowie modelu. Też piękna sprawa właśnie, jak wycinać, że trzymać za element, a nie za ramkę podczas wycinania. Tu akurat jakaś piłka jest. Tu już widzę skalpelem. Przygotowanie elementów modelu do montażu. Przerabianie na przykład statecznika pionowego, ogona tak zwanego, bo na przykład chcielibyśmy inny model, na przykład to mi przypomina Spitfire'a, żeby na przykład inną wersję Spitfire'a wykonać. Co prawda ja nie miałem materiałów, żeby to... Oj, tu jest piękna sprawa, posłuchajcie, jeżeli coś nie trzymało wymiaru, na przykład golenie były wielkości, powiedzmy goleni tak jakby mocno przyduszonych, no to właśnie można było to wydłużyć je, tak? Zrobić ewentualnie teleskopowe nawet, teleskopy właśnie tak jak amortyzujące. Teraz mamy bardzo dużo specjalnych plastikowych elementów, które sobie tniemy, przerabiamy. Piękna sprawa. Wykonanie dodatkowych elementów, czyli tak naprawdę konwersję. Zwróćcie uwagę, że tu jest waku pokazane, jak w domowych warunkach zrobić sobie na przykład owiewkę, oszklenie kabiny po prostu. Czyli bierzemy jakiś cieniutko właśnie arkusz pleksji, zrobimy sobie tak zwane kopyto i wyciskamy, tak, ale bez żadnej maszyny, tylko podgrzewane to było i następnie na siłę wyciskane i tak kilka razy. Ja widziałem, jak jeden z taty kolegów był modelarzem, który sklejał modele kartonowe. Dla mnie to jest dalej uff.
Proszę bardzo, jak wykonać na przykład, żeby tak jak dzisiaj mamy już gotowe światła, na przykład pozycyjne samolotu, czy rozpoznania, też na przykład tak jak w Mustangu wam pokazywałem te trzy takie kółka, co często bywają właśnie od spodu na jednym ze skrzydeł. To są znaki rozpoznawcze, oświetlenie rozpoznawcze. Jak zrobić fajną lufę? Teraz nie robi nikt, bo kupuje metalową. I tutaj na przykład bardzo fajna rzecz, jak zrobić antenę, posłuchajcie, w samolocie. Więc powiem wam, no tutaj to na przykład z igieł widzę, że tak jak ja do dzisiaj na przykład niektóre rzeczy wykonuję z igieł do zastrzyków i na przykład można zrobić teleskopy, lufy i tak dalej. Tutaj widzę, że w ogóle ktoś rozwiercał, ale wątpię, żeby to był model w skali 1,72, bo rozwiercenie anteny nawet 0,1 jest praktycznie niemożliwe. To musiał być większy model. Ja nie pamiętam wtedy modeli 1,48. Jak rozciąć kabinę, posłuchajcie, jak zrobić ruchome stery, właśnie jak na przykład poprawić koło, gdzie na przykład w przypadku, na przykład kiedy koło miało w środku szprychy, tak, to jak zrobić te szprychy. To było wszystko w tej książce pokazane, to było rewelacyjne. I jak zrobić właśnie naciągi, posłuchajcie, w dwuskrzydłowych, dwupłatowych samolotach. Tu widzę, były robione otwory, tak, nawiercane otwory, oho, ho, widzę, tu się już rozchodzi. Montaż, sklejenie modeli. Tutaj naprawdę, to jedynie, no posłuchajcie, no bidnie to wygląda niesamowicie, bo właśnie kiedyś tak pokazywano kolory, w zależności takie kropki, kreski były gęstsze, że no powiem wam, oj, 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 bida była taka, że nie wiem, jak ja patrzę teraz na przykład na obecne pokolenie modelarzy, którzy co chwila się pytają, a jak ten klej się zachowuje, a jak tam ludzie, no kurna, sprawdźcie to po prostu, Boże święty, no przecież no nie można być takim lamusem, tak? Przepraszam. No nie można być taką kaleką życiową, że a jak odkręcę, to będzie tak czy tak. Srak. <clears throat> Kolorystyka, bo ja wiem, że niektórzy się obrażą, sorry, ale po prostu mogę sobie na swoim kanale powiedzieć wreszcie, bo nie chcę już czasami, bo krew mnie zalewa od pytań na różnych grupach modelarskich. No właśnie. I tu mamy pokazane malowania samolotów. I tu są wszystkie farby, one są od 1 do 9 w tym przypadku. I powiem wam, że wiele osób w tamtych czasach, no dla mnie to było niewykonalne, na przykład właśnie nie używało kalkomanii, bo były bardzo słabe, pękały, trzaskały albo grube. Malowali we własnym zakresie, czyli wykonywali sami maski z jakiegoś dziwnego, nie wiem z czego oni to wtedy brali, naklejali i malowali wszystko z łapy. Malowanie brytyjskich samolotów, wczesnych i późnych. Tu mamy właśnie fajne czarno-białe te skrzydła. Później były już tak malowane. Powiem wam, że to jest rewelacyjna. Proszę bardzo, polski, o Jezus, jak on się nazywa?
Moran Saulnier, no czyli MS-406, tak? PZL-a mamy, proszę bardzo. Bardzo gorąco, jeżeli gdzieś znajdziecie, popatrzcie, tu są producenci, o, to jest rewelacyjna rzecz. <clears throat> Na tamte czasy tabela, posłuchajcie, wykaz plastikowych modeli samolotów eksploatowanych w lotnictwie polskich i tak dalej. I tu mamy, patrzcie, nazwę samolotu, podziałka, czyli skala, w jakiej jest i producent modeli. Tu mamy właśnie nieśmiertelnego niemieckiego Plastikarta, Froga mamy, Web Plastic Card, potem Krugozor, rany boskie, nie pamiętam, Aurora, to pamiętam, amerykańska firma, Revell amerykański, co tu jeszcze mamy, Smera nie kojarzyłem, dopiero niedawno poznałem tu Plastic, Airfix, Lincoln, Frog, Matchbox, Heller, Aurora znowu. Miałem figurek masę od Aurory ze starożytnych czasów, no prawie jak ja dzisiaj. I tu mamy bardzo fajnie wszystko właśnie pokazane. Widzę, że tu jest jakiś model w 3 dwójce od Revella, USA mamy zaznaczone, posłuchajcie. Mamy Aoshimę wyszczególnioną, Replikit Wielka Brytania, nawet nie wiem, wziąłem, że taka firma jest, powiem wam. Tolmer, Australia, posłuchajcie, De Havilland Mosquito w 4.8 był. Przepiękna rzecz, bardzo dużo tu widzę jest, ale miał facet naprawdę niesamowitą książkę napisał pod kątem modelarza, takiego jak ja. No można powiedzieć starego, ale jeszcze bez pierdziela. Powiem wam tak, jeżeli gdzieś znajdziecie tego typu książkę, kupcie sobie ją. Naprawdę polecam. No i chyba to tyle na dzisiaj, posłuchajcie. Książka rewelacyjna. Powiem wam, że polecałbym tę książkę dla młodych modelarzy. Tak, żeby zapoznali właśnie podstawy modelarstwa. Tu są takie podstawy, podstawy. Tu jest napisane, jakie należy mieć. Ja może kiedyś film zrobię właśnie, co powinno się mieć na początku swojego rozwoju, znaczy rozpoczynania przygody z modelarstwem, jakie trzeba mieć podstawowe narzędzia. Bo to naprawdę wszystko się zmieści w małym pudełeczku na ołówki. No i oczywiście też o papierach ściernych powiem w swoim czasie. Posłuchajcie, <laughs> dinozaur idzie już, w takim razie kończę dzisiaj film. Dziękuję Wam za uwagę. Ciekaw jestem Waszej opinii, młodych przede wszystkim modelarzy, jak Wy się na tego typu podręcznik zapatrujecie. Ciekawe, co powiedzą moi rówieśnicy, plus minus tam powiedzmy 2 lata. Ciekaw jestem, jak Wy wspominacie tamte czasy i jak wspominacie tę książkę, bo na pewno są starsi ode mnie modelarze, którzy, ja nie wiem, które tu jest wydanie, jeszcze warto by było, kiedyś było pisane właśnie, które to jest wydanie.
Zespół Związek 80. Posłuchajcie, to jest wydanie drugie. O właśnie, ja uwielbiam czytać właśnie te rzeczy. To kiedyś było normalnie w każdej książce. Instytut Wydawnictw Związków Zawodowych, Warszawa, 84 rok. Wydanie drugie i posłuchajcie, nakład 49 800 plus, czyli praktycznie 50 tysięcy egzemplarzy. O Jezus Maria, papier offsetowy dodano do składania 2 lutego 84 roku. Podpisane do druku i druk zakończono październik 80. Cena 150 zł. Matko Boska, to ile to jest złoty 50 teraz? 150 zł, tylko zarobki były, powiem wam, 500 zł, 1000 zł to było bardzo dużo, więc taka książka 150 zł to było, powiem wam, nie, może więcej, to w tysiącach może zarabiali ludzie, ale powiem wam tak, no dobra, to powiedzmy, że coś takiego kosztowało, nie wiem, niech ktoś starszy przeliczy, jak to było, bo ja nie pamiętam w 84, jakie były zarobki, bo nie pracowałem wtedy, byłem na garnuszku swoich starych, a przy wydaniu pierwszym byłem w ogóle nie konsaty jeszcze, miałem świnkę skarbonkę i nie wyjmowałem z niej nic. Zbierałem. Dziękuję, pozdrawiam, do następnego filmu. Może mi się jeszcze jakiegoś białego kruka gdzieś uda wyrwać. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.